Podnieść lewo i prawo, jak się podnosi na razie. O, druga nóżka. Dobrze, opuszczajcie. No idę obok. Spróbujcie nóżkę podnieść lewo. Jeszcze wyżej. Dobra, druga. Zaczęła pracować, wiesz. A no ja zrobię ucisk, trzymajcie. Dobrze, trzymajcie, a ja będę cisnął. Trzymajcie. O, jest, jest. Odpuszczaję, dobrze. Dobrze, super, druga nóżka jeszcze wyżej, ucisk. Nie ma się. Dobrze, odpuszczajcie. Cześć i zdrowia, witam kanał Igor Massage. Dzisiaj u mnie pan Slavek. Zaraz powieść, on z Krakowa, my знаходимося тут у Przemyślu. У нього є swoja troszeczkę historia, jak to było, kiedyś do nas pierwszy raz przyjeżdżał, dzisiaj już drugi raz. Zaraz powiedz, co u niego bolało, jak sytuacja. Poproszę dwa słowa dla moich klientów z YouTube'a.
Witam Państwa. Najgoręcej polecam rehabilitację u pana Igora. Miałem i mam problemy ciągle z kręgosłupem, z górnym odcinkiem i z dolnym. I powiem, że tak, powiem, że naprawdę nieoceniona pomoc, jeżeli chodzi o sprawność, o wykonywanie tych czynności.
Zadziałałem, bolało, tak.
Mam skalę porównawczą u wielu rehabilitantów byłem, ale tutaj widzę ogromny postęp, różnicę. Przede wszystkim tak.
W pracy, kwalifikacja, prawda, jest różnica.
Elementarna znajomość wszystkich, prawda, tych budowy, no to jest po prostu naprawdę podziw.
I czujecie się lepiej, prawda? Od po zabiegu, po pierwszym styku czasu przyszło, cały rok u nas nie byli, prawda?
Zdecydowanie. Zdecydowanie. Tak.
Z Krakowa specjalna osoba przyjechała, drugi raz już.
Specjalnie przyjeżdżam, ponieważ no, ze smutkiem powiem, że nie ma takich specjalistów blisko Krakowa. Już próbowałem.
Wszystkie lekarze byli, tak, różnych lekarzy, nikt nie pomagał, tylko tabletki, ukoły, to co zawsze.
Tak. Tak, a tutaj naprawdę polecam pana Igora, naprawdę mistrz.
Dobrze. Dobrze, dzięki, że przyjechali, tak że zdrowia, witam Państwa, przyjeżdżajcie, like, do widzenia, dzięki, że przyjechali.
Do widzenia. Polecam.
Wyżej, wyżej, wyżej. O, super. Wyżej, wyżej. O, super panu.